Witam, witam wszystkich w trzecim turnieju. Zaraz zobaczymy, kogo tutaj otrzymamy. Szuka, myśli. Zobaczymy, co tutaj wynajdzie. Cyprian, Liksiu, Zielony, Panda. Dobra, to tutaj sobie wymienimy na trzech żółtych. Damy Wukonga, Liksiu i Pandę też sobie damy. Zobaczmy jeszcze, jak mamy oddziały. To trzeba wymienić. To też możemy zamienić. I startujemy. Zobaczymy, jak to nam tu pójdzie. No nie ma za wiele tych żółtych, ale trzeba być dobrej myśli. Przesuńmy to do góry. Już ten Cyprian nam tu odpalił. Zróbmy sobie dla oczyszczenia. Puśćmy teraz na pandę. Ona nas oślepi, ale my tu sobie się uleczymy. No dobra, tu nam zmniejszy manę, więc przyłóżmy w nich, żeby tą pandę wykończyć. Dobra, to podbijmy sobie tutaj te fioletowe. Się uleczmy troszeczkę. Zobaczmy, żółte tu podejdą. Czy ją na tym zmniejszonym defie wykończymy? Tak. Teraz Tiburtus nam tu trochę zmniejszył defa, ale my im zmniejszymy manę i ich oślepimy. Podbijmy sobie tu te fioletowe, żeby się podleczyć. O, no i nie zdążyliśmy. Spróbujmy tu coś te żółte załadować. Jeszcze raz ładujmy sobie spokojnie tych naszych graczy. Zmniejszmy ich manę. I podbijmy, zobaczmy, co się uda pandą zrobić. Szczęście oni nie mają lekarza, w sumie my też. Jesteśmy No dobra. Może przeczekajmy tak. I teraz dopiero podbijmy. Aha, już było podbite. No dobra, ten... Musimy coś tu przesunąć na tego Tiburtusa. Ale nawet zbytnio nie mamy co. Nas tu będzie. Jak on zaraz odpali, to nas wykończy. A nawet nie mamy co. No nawet nie chcą te żółte podejść. Dopiero teraz, ale on już też jest załadowany. No nawet nie mamy czym go przeatakować. No próbujemy coś te żółte podsunąć, ale jak widzicie nic nie chce. Tutaj będzie nas na szczęście podeszły i się udało wykończyć. Zobaczmy, co nam przyniesie druga walka. Dwóch zielonych, których nie ma, no to na fioletowych, bo jest dwóch. Tank i żółty, więc zmieńmy tego Wukonga na kogoś fioletowego. No a co drugiego Ricarda, to wymieńmy i tu dajmy Cypriana. I tak Tiburtusa. To się nam zmieniło. Wymieńmy. Na pandę jest dobrze. I to jest dobrze. No to próbujemy. No, start nieciekawy. Raczej na trzy klocki tej mgły nie ściągniemy. Ile nam osłabiła regenerację? Wszystko nie to, co oczekujemy. Żółte, no to choć próbujmy te żółte tu podbić. Są fioletowe, ale ona już drugi raz tutaj nas bierze. Teraz ją dopiero ściągniemy. Coś tu przesunąć, żeby te fioletowe. Wukong już też odpali. No zbytnio nic tu. Spróbujmy tak, co tu się wydarzy.
Podbijajmy tutaj te. Nic tu za wiele nie podchodziło. Czy jeszcze zdążymy w ogóle Ricardo odpalić, to jeszcze coś tu przetrwamy. Jeżeli go się uda odpalić. No. Och. Żeby nas nie powykańczali, to jeszcze byśmy coś zdążyli zrobić. Tak, niestety nie mamy bardzo czym tutaj się wykazać. Dopiero coś klocki podeszły, ale to jest wszystkiego za mało. Zaraz zobaczymy, jak nam pójdzie w trzeciej walce. Chao. Tu już Sonia. Zielonych coś byśmy, no ale przez tych zielonych. No dobra, spróbujmy. Och, na szczęście jest troszkę więcej tych fioletowych. Zróbmy sobie tu jedno złożenie na czało i zaraz drugie. O, jeszcze, no patrzcie, jeszcze się nie udało go wykończyć. Może coś tu podejdzie, ale na szczęście teraz się go udało wykończyć. Próbujmy tu coś przesunąć do góry, żeby jednak generować manę. No dobra, włączmy jeszcze kontratak. Spróbujmy się pozbyć tego Czachowa. Mały John sam się na szczęście wykończył. Skupmy się może na Soni teraz. I zajmijmy się Ricardem.
Trzymaj kontratak. No, i tak się już go udało wykończyć, więc nie jest najgorzej. To zaczynajmy tą czwartą walkę, co nam tu przyniesie. Dwóch fioletowych, dwóch zielonych. Jeszcze prosi o żółtych. I co? Jeszcze mamy niebieskich. To by trzeba było dać zielonych. No dobra, dajmy małego Johna na uniki. I Melendora. Będzie im wszystko. Choćby dobry też się przydał. Dziadek do dezaktywacji nam tutaj. Może weźmiemy tak, żeby jak coś ich te od Melendora i Ricarda im ten atak i leczenie dezaktywować. Więc spróbujemy. Troszkę tych zielonych jest, więc jakoś to powinno być. Jak to teraz najlepiej te żółte złożyć, żeby jak najwięcej ich tu uzyskać? No dobra, to może przesuniemy pierwszy raz tu, no aż będą dwa złożenia. Od razu się tu skupmy na nim, żeby nam nie rzucił. Odbijmy atak Wukongiem. No dobra, przesuńmy, czy podejdzie jeszcze coś tutaj. Pięknie. Te żółte go to powinny wykończyć. No i został ten Melendor, z którym jakoś chyba nie powinno być problemu. No. I czwarta walka na naszą korzyść. Zobaczmy piątą. Mgła i Szakal. No to byśmy musieli przejść na fioletowo-zielonych. Fioletowo-zielonych, więc Ricarda, Melendora i na tanku jest bardziej no to może dajmy małego Johna na te uniki i Tiburtusa. Zmniejszy im defa. Małym Johnem poprawimy.
Mamy pierwsze złożenie trzech zielonych. No szkoda, że nic więcej nie ma, no ale my sobie z tym jakoś musimy poradzić. Podbijmy tutaj do góry. Żółty diament nam planszę oczyścił. Na zielonych jeszcze coś tu jest, ale na fioletowych nie bardzo, co mamy liczyć. Dobra. Czyli zabijmy im jednego lekarza. Rzućmy tutaj. Odpalmy sobie tych naszych fioletowych i zobaczmy, co się wydarzy. Dobra, teraz oczyśćmy Rykardem te wszystkie, Tiburtusem tu zmniejszmy i spróbujmy tej mgły się pozbyć. No i się udało. Melendor nam dezaktywował nasze uniki, więc podbijmy sobie tu fioletowe do góry. Przesuńmy, czy podejdzie coś zielonego. No nie bardzo, no to przesuwajmy, może w końcu gdzieś coś podejdzie. Teraz już nam tu szakal odpali. Jeszcze nie, dobra. Oślepmy go trochę. Też zrobił unik. To znaczy się zróbmy uniki, nie oślepmy. Oj. Na szczęście szakal sobie wybrał kogo innego i nic mu tu defa zmniejszmy. Troszkę zabrakło, troszkę. Załadujmy sobie tych zielonych, zanim ten Melendor to nam odpali. Zajmijmy się tym szakalem. No i będziemy sobie teraz spokojnie szukać klocków, żeby wykończyć Sonię. No i jak mówiliśmy, zajmujemy się w pierwszej kolejności Sonią. Melendor tu jest nam zbytnio niezagrażający, więc zostawiliśmy go sobie na koniec.
To może też się podleczymy. Szczęście jest bez kostiumu, to nie leczy się co turę, ataku sobie nie podbija, więc bardzo groźny nam nie jest. No i po nim. I pięknie, no. Jedna porażka. Zaraz sobie zobaczymy, jak tutaj nasza obrona się jeszcze sprawuje. O, obrona ładnie, cały czas jedziemy na A dalej. Tak trzymać. I dziękuję za trzeci dzień turnieju.